Deutz Fahr Agrostar sześć jedenaście, świeżo sprowadzony. Traktor bardzo ładny, bardzo ładnie pracuje. Sześciocylindrowy. Z przodu opony sześćset dwadzieścia na siedemdziesiąt razy dwadzieścia osiem. Jeszcze w dobrym stanie. Tył pięćset dwadzieścia na siedemdziesiąt razy trzydzieści osiem. Z tyłu dolny zaczep, eurohaki, ciągło, dwie pary wyjść. W środku ładny, zadbany, fotel operatora, fotelik pasażera. Skrzynia biegów manualna, sześć biegów, cztery zakresy, radio. Silnik bardzo ładnie pracuje. Wszystko działa. Zapraszam do oglądania, polecam.